Cześć, zapraszamy Was już po raz kolejny na pieszą pielgrzymkę do Wąwolnicy, do Matki Bożej Kębelskiej. Wyruszymy 2 września, a w tym roku towarzyszyć nam będzie ksiądz Rafał Główczyński, znany bardziej jako ksiądz osiedla, salwatorianin z Warszawy. Będzie też nasz zespół Chwalmy Pana na Spontana. A co będzie się działo w Wąwolnicy? O tym powie ksiądz Damian.
Tak jak w poprzednich latach będziemy mieli Wąwolnicę Młodych, miejsce na odpoczynek, na posiłek. Będą konkursy o wiedzę na temat Wąwolnicy i Matki Bożej, a także będziemy mieli okazję, aby spotkać się z bratem Szymonem Janowskim, znanym youtuberem, instagramerem. Możemy go pośledzić, poglądać trochę, więc zapraszamy, aby być z nimi. Konferencja i spotkania i pytania.
Wyruszamy w sobotę po mszy o 6:30. Będą też autokary powrotne, więc jeśli martwicie się o powrót, to niepotrzebnie. Trzeba się tylko zgłosić i wrócić i pielgrzymować razem z nami.
Oczywiście wyruszamy z Filaretów 7, parafia Świętego Józefa, Centrum Duszpasterstwa Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej w Lublinie.
Będziemy mieli dwa autokary, można będzie pojechać albo po mszy z biskupem Adamem około 19:30, a drugi autokar wyjedzie po spotkaniu w Wąwolnicy Młodych o godzinie 22. Zapraszamy. My już mamy plecaki spakowane. O! Nie wiem jak u Was, widzimy się niebawem. Do zobaczenia na Pielgrzymim Szlaku.